Tematem tego tygodnia są generalnie arm dragi.
Odwiedził nas Mateusz Gamrot.
Applesauce in my lunchbox.
Kumasz zapasy trochę?
A couple rules when you black and Ladue, you keep your pocket change in the
No, jakiś czas temu, zresztą jakiś czas temu pracujemy takim systemem, że zaczynamy od zadaniówek. Jest to, możemy sobie na to pozwolić ze względu na to, że jest to grupa zaawansowana i wydaje mi się, że każdy ma już znajomość swojego ciała i odpowiedzialność w walce na tyle wysoką, że potrafi zadbać i o siebie, i o partnera. Zazwyczaj robimy taką krótkie dociąganko, jakoś tam para rozgrzewka, która trwa razem z rozciąganiem nie dłużej niż 5-10 minut, to jest maks. Potem od razu sobie wchodzimy w zadaniówki. Zadaniówki są bardzo różne, niekoniecznie są związane z tematem zajęć. O tym kiedyś opowiem więcej.
To gdzie lecimy dosiad, góra może z tego dosiadu zejść. Dopóki utrzymuje kontrolę, walczymy dalej. Do poddania, do odzyskania gardy.
breadcrumbs, applesauce, bologna in my lunchbox, standing in the cipher, freezing, waiting at the bus stop. A couple rules when you black and Ladue, you keep your pocket change in the pocket of your kangaroo. Stay tucked and stashed, walking late to the class clown, the reason why the teacher mad at my black.
No i dzisiaj przy okazji załatwiania swoich spraw w Warszawie odwiedził nas Mateusz Gamrot.
Yes, Lord! Versatile, versatility. Music be healing me. I'm trying to keep it alive, but these <laughs> niggas is killing me. Talking about they ain't feeling me and don't want to deal with me. That's cause they ain't used to dealing with people as real as me. No, I'm the ambassador like Flying G-Wiz. Do your homework and stop asking who he is.
Ja sobie myślałem, że skoro sobie robimy arm dragi i mamy tak znakomitego gościa, to może sobie zrobimy jedną przeprowadzkę po prostu ze stójki, pokaże Mateusz, a potem usiądziemy i będę kontynuował to.
W zależności jak kolega stanie właśnie, dlatego czekam, aż się ustawi i teraz... Co, zaczynamy od walki zapaśniczej, która nie walcz, nie walcz, luźno, wystaw ręce. Kumasz zapasy trochę? No to chodź, daj, chodź, no to żeby było realistycznie, chodź Paweł, chodź.
Chodź, dobra.
Każdy z nas was tą tradycyjną przeprowadzkę, że tu, tu, hop, odprowadzamy, mamy, no to jest wiadome. Ja lubię bardzo korzystać, o, kolega się ustawił lewą nogą z przodu, dał wyciągnął ręce, zobaczcie, to ja sobie zmieniam nogę, żeby być blisko jego i przednią ręką wykręcam jego rękę do środka. To może być w takiej formie, o zobaczcie, że on mi daje, hop, a ja mam tutaj. I to może być tutaj, o, jesteśmy, on mi wydaje rękę, jestem tą samą nogą. I teraz zobaczcie, jak skręciłem ją do środka, to mam bardzo bliski ruch. Idę ręką, nogą do nogi albo do pleców. Czyli zobacz, to jest, że od góry łapię i wykręcam te palce do środka trochę, nie? Zobacz z góry. Do środka.
Za dłoń.
O, tu, o. A jeszcze nawet jakbyś za palce złapał, byłoby lepiej. I do środka, o, widzisz? Dasz na bark. O, raz, odprowadziłem. Jestem, prowadzę gościa. Daję znowu, zobaczcie, mogę dwoma rękami. Mam to samo po prostu, nie? Żeby go skręcić z linii własnej osi.
Ja Morant, need a triple double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drop the ball. Nah, I never fumble.
I'm the MVP. Now I feel like Russell. Yeah, I need it now. Told him on the lay. I've been moving dog. Yeah, I'm on the way. I don't hear the talk. Don't care what they say. I don't got no patience. I can't ever wait. I've been trying to get it. Running up all these digits. And I've been in the gym. I've been up doing minutes.
No dokładnie to samo.
Więc jesteśmy w tym samym miejscu.
No dobra, no to jak tak stawiasz sprawę. <laughs>
W Warszawie generalnie byłam często, a ostatnie tygodnie nie było mnie w kraju w ogóle, więc te rzeczy się nam nagromadziły, organizacyjno-medialne. Wizę między innymi, nie, pracowniczą musiałem zrobić, żeby nie było później jakichś niespodzianek. Trening wiadomo, zawsze musi się odbyć jakiś w ciągu dnia. Akademia Gorila, Jiu-Jitsu, Flow, bardzo wysoki poziom, dużo dobrych chłopaków. Lubię zwiedzać kluby nowe, więc tym bardziej już byłem tutaj kiedyś, podobała mi się atmosfera, więc jestem ponownie.
No dzisiaj akurat tak się trafiło, że no i Paweł, i Max, i Nikita, czyli tak naprawdę chyba chłopaki, które mają największe osiągnięcia, no nie są na treningu, ale co, podobało się chyba, nie? Zrobiłeś z Marcinem Polczykiem fajną rundę.
Dobrze dla mnie, że tamtych nie ma, nie? <laughs> Nie chodzi o rywalizowanie, tylko tak jakby o naukę, o wyciągnięcie dobrych, dobrych rzeczy z treningu, a jak wiesz, trenujesz długo, masz doświadczenie, to i nawet ze średniej możesz fajną rundę zrobić i zaowocuje to w dwie strony, więc ja naprawdę fajnie się bawiłem dzisiaj. Dopiero wróciłem z ATT, po nowym roku pewnie tam wrócę i coś na nowy rok się wyklaruje. No. Mocno mnie zdenerwowali po ostatniej mojej walce, sam siebie zdenerwowałem, więc wprowadziłem dużo zmian, dużo, dużo nowych rzeczy, więc czekam na kolejny challenge.
Okej, a możesz jakiś taki przykład takiej zmiany dać? Nie wiem, to chodzi o treningi, o jakieś podejście?
No myślę, że na każdej płaszczyźnie gdzieś to poszło do przodu, wiesz, ja też jestem starszym, bardziej doświadczonym zawodnikiem, też z każdej walki na walkę zauważam różne rzeczy. No ale co, na ostatniej walce najbardziej kondycja tak jakby zawiodła, więc tutaj kładę mocny nacisk.
W ATT mocniejsze chyba, mocniejsi sparring partnerzy niż w Akademii Gorila, co?
No to jest klub jiu-jitsu, stary, tam jest najlepszy klub na świecie w MMA, więc ciężko porównywać poziomy po prostu, wiesz, bo to dwie różne planety, że tak bym powiedział, nie? Ale myślę, że jak mielibyśmy sam poziom jiu-jitsu wyciągnąć tutaj i tutaj, no to na pewno dużo ciekawych zestawień byśmy zobaczyli na wysokim poziomie.
Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, ooh. I swear I shoot like Berettas. That's how I shoot. Lately I'm driven like I'm on the road. They in my lane, dog, I told them to move. Now that I'm popping, got too much to lose. Look at the numbers, got nothing to prove. I'm in the city, just me and my crew. Told me I'm sick and I know that it's true, but I'm still gonna ball. It's like I got a flu.
Run it up, I told them that I'm coming back, so let me get all of that. Time is now, I'm coming round to get a check. Said I need my taxes back. Over time, I'm getting mine, so get in line. And it's with no respect that I told them all about the ball, getting chips, feeling like Kobe Shaq. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I swear.
Ponieważ oprócz tego, że jest to świetny zawodnik MMA, jest to też mistrz Europy ADCC i świetny grappler i wydaje mi się też, że reprezentant grapplingu w MMA, co w czasach dzisiejszych nie jest już tak powszechne, jak to było na początku tej dyscypliny.
Niech Twistera będziesz jeździł na wózku. Tam nic nie ma. To są koleżeński panowie, kurwa, nie urwam głowy.
Chodźcie na dół. Mogę Cię, Wojtek, poprosić? I teraz tak, klasycznie w tego typu pozycji będziemy sobie walczyli o ręce, ok? I z tej pozycji wiadomo, że zacznę sobie, że jak trzyma na ziemi, to będzie ciężko, ale na pewno nie będzie trzymał, ok? Zaczynam sobie od hand fightu, chciałbym mieć 2 na 1, ok? I z tego 2 na 1 będę starał się wyskoczyć po prostu po bark przeciwnika, ok? I z tej sytuacji jakby mam, to też troszeczkę zależy od jego reakcji, ale bardzo fajny armdrag może wyjść, jeżeli wyprostuję sobie lewą nogę, czyli tą, która jest w górnym motylu, ok? Będę starał się ją wyprostować i stąd wyskoczyć na bok, na drugą stronę, ok? Dobra, to lecimy. Raz, dwa, trzy.
Ale on jest mocny.
Strasznie!
Pulling up, me and my friends, big boy spins, just might start up a trend. You don't wanna go up against, no offense. Might wanna check on your lens. They know when this drop, everyone stop. Ain't no more room on top. This one can't be blocked. Give me my props. I'm really like that. Don't believe me, just watch.
Dobra, przede wszystkim wielkie podziękowania za wizytę dla Mateusza. Znalazł chwilę.
To ja dziękuję, że mogłem przyjść porobić z wami, także.
Daj spokój. Chwila dla goryla się znalazła, także super. No i cóż, no bardzo miło wrócić po 6 tygodniach przerwy. Także jednak własna mata to własna mata. I serio taka mały przegląd mat brazylijskich, że powinnam pozazdrościć poziomu, serio, że tam za każdym razem jak jestem, czuję regres i tylko myślę o tym, żeby wrócić tutaj, żeby porobić z kubatym towarzystwem, także cieszę się, że jestem z powrotem. Także dzięki wszystkim za przybycie, dzięki Mateusz. I dziękuję. Dziękuję.
Do zobaczenia następnym razem.
Do you keep your pocket change in the pocket of your kangaroo? Stay tucked and stash, walking late to the class clown, the reason why the teacher mad at my black ass.